Witam was, John Garett w pierwszym odcinku Żużelcrafta. O! <laughs> Widzicie? Dostaliście osiągnięcie Żużelcraft za oglądanie mojego odcinka Żużelcrafta. Świetne, nie? W każdym kolejnym będziecie dostawali pewnie jakieś inne. No ale cóż, im więcej oglądacie, tym więcej ich macie. Może zrobię w związku z tym jakiś konkurs? Nie wiem. Nie, dobra, żartowałem. W każdym razie jest dwudziestego pierwszego maja, sobota, to znaczy, że koniec świata. Świetnie, nie? Dlatego ja rozpoczynam Żużelcraft. Ha, kończy się świat, zaczyna się Żużelcraft. Powiecie, że to głupie. Ja po prostu nie zamierzam umrzeć.
To nie jest przypadek, to nie jest przypadek.
No. Edomek dobrze mówi, właśnie. Witam Edomka, ja, siema ziomek, picie.
No dobra, witam wszystkich bardzo serdecznie. A nie, to nie mój odcinek, dobra.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Żużelcraft. Yy, zagrajmy z Johnem Garettem. Goszczę tutaj Edomka. Przyjdź do mnie, do Nethera, do mojego świata, żeby nie wzięła cię cholera.
Dobra. Ty, ale chłopaku, ja się boję tam wchodzić.
Nie bój się, ostatniego gasta wysłałem do <clears throat> niebytu. Bo nie do Nethera.
Chyba nie... <laughs> O, ty, ale czekaj, jeżeli zabijesz Gasta w Netherze, to on się pojawia tak jakby odwrotnie, czyli jeżeli my idziemy do piekła, to on idzie do mnie.
<laughs> Nie bój się, coś wymyślisz.
A jak mi chałupę podpali...
Ładnie to ten, to lawa tak fajnie bierze i zmienia kolory u mnie.
No, no to ci normalnie wpierdzielę. Ale tam są jeszcze te pigmeny, weź tu wyjdź po mnie na tego, na, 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 na wejście.
Dobra, spoko, będę czekał i sobie oglądał, jak się ładnie lawa zmienia. Fajną sobie barierkę zrobiłem.
Czekaj, dobra. Kurczę, zombie pigmeny, dobra, uwaga. Trzy, dwa, jeden.
Dwa. Adin. Słyszałem, że ktoś wchodził. Czyżby to ty, ziom? Siema, no high five!
Garett!
High five, ziom!
A, ty, ty, ty dynio pierdzielona, ty, no.
Pogo! Nie no, dobra, świetnie. Mam dla ciebie prezent. Witam cię w pierwszym odcinku Żużelcrafta, tak więc łap lapis i coś, co wypada z żużlu, czyli krzemień. Ja, picie.
Ja, gdzie ty, kiedy, skąd ty masz tego lapisa?
A wiesz, mam kopalnię lapisu, u mnie akurat rośnie. <laughs> Rośnie, głupie.
Pierdzieli, jak, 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 lapis to się? Ale o takiej ko...
No wiesz, u ciebie, u mnie nie ma czegoś takiego jak żadne złoto, jakieś diamenty, dlatego powinieneś mnie zaopatrywać. Mogę cię o to prosić, to trochę głupie, wiesz.
Ale czekaj, czekaj, idź, idź, jak, gdzie, masz jakąś kopalnię, żeby pokazać, nie, no nie wiem, skąd to masz? Masz?
Normalnie, u mnie to tak po prostu odra- odradza, odrasta, coś takiego, tutaj masz kopalnię.
Ja pierdzie...
Nie, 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 czekaj, czekaj, później to zdradzę, później, nie będę od razu ludziom mówił co i jak, niech oglądają i się na przyszłość dowiedzą.
Ło, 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 ło. Ale ja... To tak rośnie tu? Bo, bo, bo u mnie to rośnie w takich starych bobach niebieskich, nie?
Normalnie.
A tutaj to u ciebie... Ale bania.
Ale to wiesz, to, dla mnie to jest takie powszednie, to jest takie gówno, po co mi tego, ja to mam w skrzynce chyba czterdzieści siedem, jak nie więcej. Mi to niepotrzebne.
Ale ty... Fajne.
Ty byś mi lepiej dał jakieś diamenty albo żelazo, dla mnie to to jest cenne. Ja tu ledwo co sobie wyrabiam, niszcząc wszystko ręką.
No ty wiesz, jest takie powiedzenie, że niezapowiadanym nie przychodzi się z pustymi rękoma, prawda?
Oczywiście. Ty masz dla mnie jakieś prezenty?
Ej, ej, cho, chodź, chodź, no, chodź tu do mnie, chodź tu do mnie.
No.
Skąd ty masz wodę tutaj?
A wiesz, to jest magiczne źródełko Nethera. Praktycznie w Netherze żadne inne źródło wody praktycznie nie ma prawa istnieć, bo się spali. Ale to jakimś cudem istnieje.
No właśnie, ale skąd to jak się to?
To prawdziwa jest woda, nie wiem. Ona tutaj tak leciała, ja ją obudowałem, oświetliłem. Nawet nie wiem, gdzie ma dół, dlatego się boję tam zejść.
A może tam jakaś studnia jest, ty. Kiedyś tam zejdziemy, czy coś.
Kiedyś trzeba będzie sprawdzić, ale się na razie boję, bo tam jest ciemno, a jak lawa? Nie. Jest woda, nie może być lawy.
Nie, to... Jak... No dobra. No to chodź, wiesz co, będę się czuł bezpiecznie, jak wejdziemy do środka, bo...
Sobie popatrzmy, jak majestatycznie lawa. Spoko, nie bój się. Sobie zobacz, jak to wszystko u mnie fajnie wygląda z tą lawą. U ciebie są wodospady wody, u mnie lawy.
Rzucę.
Pięknie to wygląda po prostu.
O wow.
Czekaj, zdejmę maskę.
Lawa aż po horyzont.
No, piękne. Uwielbiam ten widok, to takie słodkie.
Fa świetnie to wygląda, ci powiem.
No mówię, tak ładnie to wygląda, jak to się zmienia. Te kolory, tak to.
Chociaż ja, ja tam wolę moją wodną, wo, wodne oceany, bo...
<laughs> No co, oceany lawy ci się nie podobają?
Jak się otwiera?
Żużlowe latarnie.
Jak się te drzwi otwiera? A.
<laughs> No, proste, na przycisk.
Czekaj, nie wiedziałem jak się drzwi otwiera.
Trochę cię pookradałem, no ale co poradzić. Tak więc, czekaj, ja to, o, czterdzieści osiem, to ci odstąpię trochę, bo wiesz, to mi tam za bardzo niepotrzebne.
Czekaj. Yy...
Jeszcze netherracka dostaniesz i Soul Sanda!
Poczekaj, ja mnie w ogóle zastanawiam, skąd jeszcze tu masz tego, sandstone'a.
Piasek dusz!
I ty, ty, ty szybę ci wybiłem.
Ja. Wy...
O, masz szybki. Wow, sześć... Bo...
Wybiłeś mi szybę, ty wandalu!
Sto... Przepraszam, już uzupełniam. Ale ty masz tego z tej skrzyni.
Mało, jak ja widziałem, co ty tam u siebie masz, a właśnie, mam nawet ten. Słyszałem, że ty lubisz mój glowstone, to ci trochę odstąpię.
No ale to tak więcej niż dwadzieścia na razie nie potrzebuję, więc spokojnie.
No to dam ci dziewiętnaście, jak nie ma być więcej niż dwadzieścia.
O kurczę, no dobra. Ale czekaj, ja, no ja też nie przyszedłem z pustymi rękoma, prawda? Yy, prosiłeś o nową dynię na banie.
Oczywiście.
Dlatego proszę bardzo, jest. Yy, tutaj masz gratisa od firmy.
Yeah. Picie.
Yy, mam dla ciebie też...
O, świetnie.
No. Wspaniale.
Czuję się, jakbym był u siebie w domu.
Pięknie.
<laughs> A nie, jestem. A, świetne.
Yy, tu jeszcze prosiłeś o trochę węgla i żelaza, dlatego tu jakieś drobne ci przyniosłem.
O, drobne jak drobne, dzięki. Masz może jak...
I na, nadal nie rozumiem po co ci to, ale przyniosłem ci te sadzonki jak chciałeś. Dwie tego, dwie tego i dwie tego.
O, dzięki. Dzięki tobie będę mógł w końcu odzyskać moją florę, która przez przypadek się mm, spaliła. Masz może ziemię jeszcze?
E, czekaj, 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 niech zgadnę dlaczego się spaliła. Hmm.
Bo to nether?
E, pewnie zabawy z zapalniczką. Tak.
To nie ja, to nie ja. W twojej skrzynce na pewno nie ma tej zapalniczki.
No, mam nadzieję.
To zapodaj trochę mi ziemi, bo mi się przyda, żebym sobie posadził.
Dobra. Ej, yy, także tak ci powiem, yy, nie wziąłem tej ziemi, zapomniałem o tym.
Tak. Nie dostałem tej ziemi pod tym niebem, ale życie nadal toczy się. Dobra, w każdym razie wszystko jest tutaj ładnie zrobione, nie?
A nas...
Dobra, zobaczmy, jak ten nasz ten żużel odrósł, bo powinien.
No, no. Żużelodrósł?
No, bo u ciebie to pewnie jak wykopiesz, to tak dlatego może tak masz mało lapisa. Patrz, już wszystko jest ładnie. O!
Ty, chodź tu, chodź tu jeszcze, chodź tu jeszcze, chodź tu jeszcze, ale...
Nie zrobił się jeszcze, a nie.
Ale tam, chodź tu jeszcze, ale...
Bo to trochę dłużej trwa. Gdzie jesteś?
A, chodź tu!
Where are you?
Tutaj, na, na tego, na ścieżce jestem, chodź.
Do... No.
Ale to masz fajny ten wodospad lawy tam, widziałeś to?
No mówię.
O kurczę.
Mówię, królestwo to jest świetne.
Fajnie to, ale to jest strasznie też po części.
No wiesz, jak wpadniesz w lawę, no to już możliwe, że cię się nie, nie odratuje.
Bał.
Rzadko co. Pamiętam, że Nether był po części zaludniony. Tutaj miałem kumpla Błażeja, gdzieś się kręcił. Z zimnym lechem. Ja, nie.
A co, on, on żyje jeszcze?
Mówię serio.
Weź go zapytaj ze mną.
Nie wiem. Nether ja ci powiem, że zbadałem go dopiero w części jakieś dwie trzecie i tyle wiem o nim. Chociaż niektórzy mówili, bo nie wiem, czy żyją nadal, że Nether jest praktycznie nieskończony, niepojęty. Wasza ziemia jest kulą, czy tam, nie wiem, epile...
Eee.
nie wiem, czy to jest jakiś epilepsja, <laughs> nie wiem.
<laughs> To nie o to chodzi chyba. Nie, dobra, ty. I powiedz, czy, czy masz tu jakieś wymagania ode mnie, że ja ci tu mam coś pomagać, czy nie chcesz?
No nie wiem, wiesz, mam taki projekt, zrobić taką świątynię lapisu, bo wiesz, dla ciebie lapis to coś wartościowego. Tutaj mamy takie ładne pole. Kurwa, twoje pole. Nie no, po prostu ten. Tutaj dałoby się fajnie wyrównać teren. Mam też taki bardzo fajnie wyglądający most nad lawą.
Mostek nad lawą, pokazuj go.
Tutaj.
Gdzie, gdzie? Ja w ogóle nawet nie wiem, gdzie jesteś, wiesz? Czekaj, szukam lawy, lawa jest tutaj. O, ty tam jesteś.
Tamte, wiesz, szukasz lawy, to tak jak szukać igły w stogu siana.
Nie, to tak jak szukać drzew u mnie pewnie. O, strzały jeszcze. Ty, właśnie masz tu jakiś... E, nie postarałeś się z tym.
Nie, powiem ci tyle, ten most jest po prostu niebezpieczny. Jakby ktoś na nim spadł, to jest praktycznie mała szansa, że przeżyje.
A to lapis jest tego. A lapis jest, yy, no, jak to powiedzieć... Wytrzymały, to możesz zrobić z lapisu przecież. A jeszcze jakiś ładny był.
A to nie o to chodzi, Netherrack na pewno wytrzyma nasz ciężar. Bardziej się martwię, że jeśli ktoś by wypadł przez przypadek, nie wiem. To się martwię, czy w ogóle, no.
Ale... Znaczy ja ci powiem, że, ja ci powiem, że czytałem w książce, że y, jak gaz z y, takimi kulkami, nie wiem jak to nazwać, pociskam, pociskam, napluje ogniem, to y, potrafi to rozwalić.
Ogień, pluje ogniem. Miejmy nadzieję, że po prostu żadna osoba nie będzie stała na tym moście w tym momencie.
No to dobra, to dobra.
Nawet Błażej, jemu też źle nie życzę, chociaż on wciąga różne rzeczy.
<laughs> Wciąga różne rzeczy, wciąga pismo nosem.
Dobra, ty.
Nie, jeśli ktoś by w ogóle przeżył to, co się stało, jakby wyszedł z lawy, to się...
Ej, czekaj, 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 bo coś tu rozwaliłem, a co tu jest? Krzyż? Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, proporcje się zgadzają. Po co tu krzyż jest?
Stary, powiem ci, że nie wiem, czekaj, no jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, no się zgadza. Krzyż.
No ej, ty krzyż.
Może będziemy tu kopać później, nie wiem. Ciekawe, co tam jest.
Ty antychrystusie, ty.
Co ja?
Łożesz, ty, jakie tutaj nierówności są.
Ciemno jest. Masz jakąś ten? Dziar, y, dziarę, zapałę, nie wiem.
O, po... Dziarę, no to masz, trzymaj połowę moich dziar.
O, dzięks.
W, w opakowaniach zbiorczych po sześćdziesiąt cztery sztuki, no nie?
<laughs> Oświetlmy.
To... Ej, ty, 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 to, ty!
Co jest? Wow!
To, to masz koble, cobblestone'a tutaj też? Też mi zabrałeś?
Jaki cobblestone? Nie.
O tutaj, przecież widzę.
Lol, kob... To może był czyje...
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Czy... Ruiny! To są ruiny, stary! Ale pochodnie nawet są, ty. A to są pewnie twoje.
No to nie wiem, nie, ja nie wiem, co tu musiało wybuchnąć, żeby takie ruiny tu były.
Gasty. Nie wiem.
No nie, niby racja, niby racja.
Kto mógł tu mieć dom? Muszę pomyśleć, kto mógł mieć dom, kto mógł mieć dom.
Ej ty, ale, ale gasy tu nie, nie strzelają przecież przypadkowo, tylko w kogoś, prawda? No to nie wiem.
Czyli ktoś musiał tu mieszkać. Może gościa znajdziemy, szukaj.
A, pe pewnie się zabawiasz z kimś, he? He?
Aha, śmieszne, stary. Jeśli gościu zginął, a mógł wiedzieć coś więcej niż my.
A, no to wiesz, zawsze, zawsze coś miło, no nie? Wiedzieć coś więcej.
Lawa tutaj jest nierówna. Gościu pewnie blokował przed dopływem.
Blokowo przed dupą. Pokaż to, pokaż to.
Tutaj, nie no patrz, lawa powinna być równa, jeśli byłby teren, ale tutaj coś dopływało.
A, kurczę, rzeczywiście. Ale to, ej, jeszcze, jeszcze tutaj płynie lawa obczaj. To, to chyba, chyba mu się nie udało do końca.
Gościu naprawdę się musiał trudzić. Dobra, mm, może byśmy zrobili jakieś wstrzymanie nagrywania, aż znajdziemy kolesia albo coś takiego. Albo po prostu wyjawić im już teraz mój pierwszy projekt.
A, czyli mówisz, że teraz jest tego, teraz jest yy, przerwa, tak?
No można powiedzieć, przerwę techniczną zrobimy. Dobra, wróciłem po przerwie technicznej, wykasowałem niepotrzebne już zrenderowane wcześniej filmiki z Necrovision i Enklawy, które wrzuciłem. No i kontynuując, no co, szukamy tego Błażeja, nie wiem czy jest.
No idziemy, idziemy.
Ty, a może daj mi kilof, może się gdzieś przekopiemy, nie wiem.
No ale gdzie chcesz się kopać, ty?
No nie wiem, no mówię, trzeba gościa poszukać.
Ej, no ej, wróć się, wróć się, ja tu ci wyrzuciłem ten kilo.
O, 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 dzięki, dzięki, dzięki. Dzięki!
Ja tu na ziemię diamenty rzucam, a ty mi tu uciekasz, no. Bandzior, burżuj.
Burżuj, ty lapisa nie widziałeś, ja ci dałem czterdzieści lapisa, a ty od razu jakiś dostajesz spazmów.
No ale diamenty ci tu nie rosną.
Nie. Ty, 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 kogoś widziałem, ty!
Chyba że o czymś nie wiem.
Błażej jest, ty, stary, chodź gościa zobaczyć.
Gdzie, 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 czekaj.
Za mną, za mną, tutaj, za tym murkiem prost. Ty, znik, nie, on, on tam był, widziałem, na tym, tym, samotnym tym, z Nethera, on tam był, tam, w tamtym miejscu.
E?
Widzi... Widziałeś go, nie? Tam, w tamtym miejscu.
Naćpałeś się lawą, ziom.
No chyba... Co? Może mi jeszcze powiesz, że nie widzisz tamtego netherowego klocka, co?
No widzę, ale on se tylko tam jest, ale ja żadnego Błażeja tam nie widzę.
Ja gościa widziałem, ja to nagrałem, ja to wrzucę, ja ludziom pokażę. Wy widzowie powiecie, że miałem rację. On tam był.
Pojebało się chyba. Coś ci się w bani dzieje, chłopaku.
O, nie, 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 naprawdę nie. I później nawet w komentarzu możesz mi napisać, że gościa widziałeś, że on tam był, ale nie wiem co się... Nie, dobra. Kurde, zgubiłem wątek, za bardzo się na, na Błażeju skupiłem.
Dobra, ej, to może już, by, nie wiem, może będziemy kończyć, bo czas nam się chyba kończy też.
Yy... No dobra, żeby już tam nie zadłużać, nie robić dłużyzny, moim kolejnym projektem będzie kościół. Ty, a może byśmy kopali w tym miejscu, jak już mówiłem, co tu jest krzyż, może tam coś jest, ale to już później.
Ale to już chyba, nie, na to nie mamy czasu już, ty.
No w następnych odcinkach, jakby ten...
Bo potem, no, potem tu jest tyle lawy.
To mówię, zrobimy taką coś w stylu kaplicy, będzie poświęcona naszemu kultowi Lapisowi Lazuli. Ja, lapis. Ja, picie.
Dobra, dobra.
Dobre picie, nie jest złe.
No.
No.
I no zobaczymy jeszcze, jeszcze prawdopodobnie będzie to wrzucone może dzisiaj, może kiedy indziej.
Może dzisiaj, może jutro, no w końcu wiecie.
No.
Koniec świata nie zdarza się tak często.
A Żużelcraft zdarza się na weekendy.
No, tak więc jak to już mówiłem. <clears throat> Tutaj na ten most radzę uważać, jeśli ktoś by tutaj z niego spadł, no to się naprawdę bym martwił o jego... Nie wiem, chyba widziałem była...
O jego samopoczucie.
Nie, dobra, nie widziałem, kończymy temat.
Oj, w bani się pokręciło.
Dobra, w dupie ci się poprzewracało. W każdym razie dziękuję za uwagę.
No tak, w dupy.
<clears throat> Do następnego odcinka. Sorry, że nie zobaczyliście, jak nic budujemy, ale po prostu chciałem wam przedstawić mój wygenerowany super fajny ten Żużelcraft. Yeah!
No, na razie.
No i skończymy go ładnie w moim domku. High five, ziom. Odprowadzić cię do wyjścia?
Dobra.
Przyniesiesz mi ziemię przy okazji.
No, nie, tam już dalej.
No to high five i żegnaj.
Na razie.
Żużel Power!
Dobra.
Więcej osiągnięć będzie w przyszłości. Narka.